Po jakim czasie można powiedzieć, że faktycznie no, czuć, że to już jest zespół, który ma swój styl, bo tak powiedziałeś.
Tak, wiesz co, myślę, że to jest zależne dużo od materiału, jakiego masz. Nie chciałbym tutaj definiować tego, czy to jest miesiąc, 2, 3, 4. Jakby z mojej praktyki mogę powiedzieć, że to po kilku miesiącach, jeżeli zespół też jakby weźmie tą filozofię za swoją, bo to też trzeba jako trener zarazić zespół. To nie jest tak, że my coś powiemy i my musimy zarazić, my musimy zainspirować, żeby zawodnicy, żeby to było ich, tak? Żeby oni po prostu to realizowali. Czasami też zdarzają się takie sytuacje, gdzie organizuje jakby zespół wybiera, co będzie się działo na danym treningu, tak? Więc tutaj, jeżeli chodzi o jakby oni przygotowują zajęcia, to jest zawsze też fajne, wiadomo, że no, można się domyślić, co jest najczęściej, czyli po prostu strzelba. To jest najczęstsze, ale czasami zdarzało mi się w Stalowej Woli taka sytuacja, gdzie zawodnicy naprawdę, naprawdę fajne ćwiczenie jakby wymyślili i to też było ich. I mi bardzo zależy na tym, żeby to nie było tylko, że to jest filozofia czy model pracy, który ja wyznaję. Ja też chcę zarazić zawodników taką wizją, która po prostu mi gdzieś tam jakby jest taką wizją, która jest wiodąca. I tutaj nie chciałbym tutaj mówić o konkretnym czasie, tak jak powiedziałem, myślę, że po kilku miesiącach już można widać. Generalnie jest tak, że w mojej ocenie po, nie wiem, 2, 3 miesiącach już widzisz, że zespół jest tego trenera.
Twój.
Twój.
Mhm.
Już czasami się zdarza tak, że to jest oczywiście szybciej, tak? Czasami jest tak, że nie wiem, bo są takie przykłady, ja tu nie chciałbym wymieniać, ale w Ekstraklasie chociażby z ostatniego sezonu, że była zmiana trenera i na przykład widać już było w następnym meczu, że to już jest jakby pomysł tego trenera, tak? Czasami wiadomo, że to potrzeba czasu, żeby to też wdrożyć, żeby zawodnicy to zaadoptowali, ale dla mnie jest ważne, żeby po prostu trener odcisnął piętno na zespole, żeby widać było, że to jest trener, że to jest zespół trenera X, Y, Z, tak? Że to nie jest zespół taki nijaki, że nieważne kto przyjdzie, to ten zespół gra tak samo.